Witajcie widzowie w już drugim odcinku Pocahontas. Jak dobrze wiecie, w poprzednim odcinku zdobyliśmy dwa duchy zwierząt. Niestety sądzę, że w tym odcinku zdobędziemy może jednego ducha, bo teraz do następnego ducha jest daleko. Dobra, wyjdźmy z tego jeziorka, chcę spaść z tego tu klifu i tam zanurkować. Przy okazji pokazuję wam moc jelenia, która daje nam dużą szybkość. I skok. Plum. Dobra, a teraz ponurkujmy sobie. O, smutno, nic nie ma na dnie. To może jest coś tam. O, tu jest ten naszyjnik, co go Pocahontas w filmie miała. Dobra, a teraz wypłyńmy na powierzchnię. W ogóle to śmieszne, że Pocahontas umie tak jakby oddychać pod wodą iks de. A w ogóle jak dobrze pamiętacie, tu u góry była kiedyś szyszka. Zaraz pójdę do tego dziwnego klifu i wam powiem, co się z nią stało. Oczywiście najpierw trzeba przejść przez te skalne schodki. I hop. Teraz tędy. Przebiegamy przez kłodę. Wracamy i skaczemy. Ekhem, powiedziałem skaczemy. No nareszcie. A teraz prosto biegniemy przez tą kamienną ścieżkę. I odpowiedzią na to pytanie jest Miko, który potrafi. Ojej, z tą szyszką musi mu pomóc Pocahontas. Zbierać szyszki. Prawda, że świetna praca iks de. Dobra, spadnijmy z tego klifu. Jak widzicie, tam jest jakaś kłoda czy łódka, ale niestety na nią nie spadłem i z tego powodu, że Miko nie umie pływać, wracamy do najbliższego suchego lądu. A i przez te królicze dziury Miko umie się przemieszczać, jak impostor po wentach iks de. W tych dziurach są też czasami ukryte szyszki, dobra, ale wróćmy do Pocahontas. Ona spada, a za nią Miko, bo gra nie skumała, że Miko już spadł iks de. W sumie to nawet dobrze, że nie spadli na tą kłodę, bo przecież by nogi połamali iks de. A teraz przeprowadźmy tą kłodę do Miko, bo on tam na nas cały czas czeka i czeka.
Miko. Płynę do ciebie. Płynę do ciebie.
Dobra, koniec tej zabawy. Zaraz dopłyniemy do Miko. O, już dopłynęliśmy iks de. Teraz tu wskocz. No wskocz. Wskocz. Dobra, rozpędźmy się tym szopem. Świetnie, teraz mam baga, że nie mogę wyjść z tej dziury. A teraz w spokoju wskocz na tą kłodę. No wskocz. Wskocz. O wow, wskoczył. Po prostu święto narodowe. W ogóle czasami postaciami z tej gry tak dziwnie się steruje iks de. Może na wyspie coś jest.
Dobra, płyniemy na wyspę, bo zaraz nie wytrzymam X D. Płyniu, płyniu, płyniu i jeszcze nie dopłyniu. Patrzcie, leci kaczka. Dobra, dopłynęliśmy, Pocahontas, wchodź tam. No czemu nie chcesz wejść? A dobra, pewnie gra wymyśliła sobie, żeby Miko tam mógł tylko wejść. Dobra, co teraz zrobić? Okej, przez przypadek wszedłem do dziupli. Tutaj jest jakaś bariera i nie mogę zdobyć tej szyszki. No ale tego głazu już nie mogę poruszyć, bo tam są ciernie, więc co teraz trzeba zrobić? A może trzeba wejść na Pocahontas? Ponurkujmy sobie. Może teraz na dnie coś będzie, bo fajnie by było mieć taki krótki etap wodny z Pocahontas na odcinku. O, jest jakiś tunel, może będzie długi. Jej, ale długi X D. Dobra, wypływamy na powierzchnię. Z tego co się spodziewam, wypłyniemy na tą samą wyspę, tylko od tyłu. No i dobrze mówiłem, bo tam są te ciernie. Czy Miko na nas czeka? O, tak, czeka na nas, ale fajnie. Jej, prawo ja. Przybiegłem Miko tak szybko, że zapomniałem o szyszce. A teraz nie mam jak ją odzyskać, X D, jestem takim nubem. Szczególnie, że Pocahontas nie może ich zbierać. Po tych liliach wodnych chyba Miko może skakać, a Pocahontas przepłynie przez wodę. I proszę, mam szyszeczkę. Szkoda, że ta żaba mnie zepchnęła X D. Dobra, ho Pocahontas, odstraszysz tą żabę.
Bu. Odsuwaj się, żabo. Bu. Twój gatunek wyginie, jak się nie odsuniesz. Bu.
Okej, czy to jest ognisko? Dotarliśmy już do Johna Smitha. Chodź Miko, zaraz zobaczysz ludzi innych niż Indianie. Proszę nie brać tego za rasizm czy coś. Czy jesteśmy na to gotowi? Chyba tak. Może najpierw Miko ich zobaczy, albo nie, bo jeszcze mi go zabiją. Pocahontas, idziesz sama, bo nie chcę, żeby Miko zginął X D.
Żegnaj, drogi przyjacielu.
Dobra, idziesz. Ej, no co? To były kolorowe liście teraz na wietrze. Przecież, przecież, ech. Dobra, grajmy dalej. Miko, ho, trzeba wejść na drzewa. Zobaczmy, co jest u góry. O wow, ile tu liści. Zbierzmy tą szyszkę. Nie no, znów coś nie trafiam X D. Więc teraz Miko, wejdź i zdobądź tą szyszkę, a nie zanudzaj mi widzów. No i super, zdobyliśmy szyszkę. Szkoda tylko, że poprzedniej nie zdobyliśmy. Pisklątko wypadło z gniazda. Możesz mu pomóc, odkładając go z powrotem?
No mogę, ale tam mam jeszcze jedną szyszkę do wzięcia. O fajnie, jednak dwa szyszki do wzięcia X D. I oczywiście jednej nie zdobyłem. To by było chyba zbyt nierealne, żeby było realne X D. A teraz nie mogę skocznąć. No ej, co się dzisiaj ze mną dzieje? Chyba jestem nienormalny. O mam, jednak jestem normalny X D. To wspinajmy się po tej dziwnej górze. Hop. Chodzu, chodzu, chodzu. Hop. I teraz ultraskok. Doleć Pocahontas. Jej udało się. Znowu jakieś A K A kamienne schodki X D, tylko że te są tu, a tamte były tam X D. O, tam już będzie chyba to gniazdo. Jest tu jakieś gniazdo z pisklęciami, ale gdzie jest to piskle, co wypadło? Może trzeba kliknąć na tym gnieździe. Nie to bardziej wtedy, gdy to piskle znajdziemy. Z tej skały przypominającej dziób ptaka musimy albo przelecieć, albo coś w tym deseń, bo będzie nam potrzebna nowa moc. Wiem, że to piskle jest pewnie gdzieś tu, ale przez te liście go nie widzę. A czekajcie, przecież to ten ruszający się liść X D. Dobra, nie było pytań X D D D D D. Trzymasz teraz tego małego ptaszka. Tak, trzymam go, dzięki za potwierdzenie X D. No ej, ja chcę mu pomóc, a on nie chce wejść do gniazda. Wejdziesz do tego gniazda. Wejdziesz do niego. Tak, może po małych wygibasach, on wejdzie do tego głupiego naziemnego gniazda. Nie no, on po prostu nie chce tam wejść. My mu życie uratowaliśmy. Może jak się przejdę, to to się odbaguje. Nie no, coś za daleko X D, wracamy. W ogóle skoro sam wyszedł z tego gniazda, bo nie mógł spać, jeśli to gniazdo jest na ziemi, to czemu nas prosi o pomoc X D? Nie no, teraz to chyba Pocahontas jest za daleko. Chyba jestem nubem w tą grę X D. Wow, nareszcie wszedł, marzenia się spełniają. No i pyk, mamy trzeciego ducha X D. Zapracowaliście na ducha ptaka. Znajdź więcej piór, które wytrzymają długie upadki, nie dając się zranić. Okej, będę zbierać te piórka, jednak powiem wam, że jestem ciekawy, co się stanie, gdy ich zabraknie X D. Po prostu spokojne opadanie po indiańsku, najciekawsza rzecz w tym filmiku X D. Wcisknij A lub S, żeby biegać, i nacisknij A lub chyba z raz jeszcze, by przejść do sprintu. Dobra, ale teraz nie przedłużam i zakończam tą część, nie wiem, kiedy będzie następny odcinek, ale bye.